Idziemy na spacerek po Radomiu. O, a tutaj mamy jakiś bar. I junaka z Ełku. Nie, to jakiś chopper pojechał. Dla psów jest. Ło, rzeka. Rzeka płynie, my stoimy. Ja już kiedyś nagrywałem tą Mleczną Rzekę, tylko w zimę chyba. A nie, i tu kiedyś w maju byłem, to nagrywałem. No tu mamy jakiś sklep militarny, prawdopodobnie nawet otwarty. A sobie tam zajrzę. Bo ja lubię militaria, zobaczymy, co tam ciekawego mają. Zobaczcie, tu jeszcze okolice. A, tu mój kolega. Pomachaj do kamerki. Byłem w sklepie militarnym. Kupiłem se za 105 zł chyba worek taki wodoodporny. No do niego tej plecak wejdzie i wszystko. Ale jest, można go zwinąć, a można go w niego sobie powrzucać jakieś tam fajne rzeczy typu kamera i tak dalej, to nie zamoknie, bo na przykład pod namiot, czy jak gdzieś deszcz leje, czy nawet plecak ten mały mogę schować. Radom. Gdzie ty jesteś? Nie właź mi kurna w kadr. Ja Radom nagrywam, a nie ciebie. Okolica. A i droga. Subskrybuj, subskrybuj, subskrybuj. Na Radom. Pewnie po kebaba znając życie. <laughs> Propozycja padła, że idziemy na kebaba. Wypiliśmy po drinku, idziemy na kebaba. O, zobaczcie sobie Radom. Pomachaj do kamery. Dobra. Subskrybuj, przycisk subskrybuj. Dalej mamy uliczki Radomia, zobaczcie. A tam? Tam też mamy uliczki Radomia. O, zobaczcie, jak to się rusza. O. Odpadło. Mordy, ale hicior. Siedzimy, czekamy sobie na kebaba w Marsimo. Tu w Radomiu. Ja zamówiłem sobie kebaba. Ja się trochę nudziło, wyciągnąłem organek, zacząłem grać, a jakiś gościu do mnie: dawaj mistrzu. Gram Hej Sokoły, ludzie klaszczą, śpiewają. Później, a mówi, to zagraj majteczki kropeczki. A to akurat znałem. Też zagrałem, a barmanka przyleciała, nam przyniosła po herbacie. Donata normalnie dostałem.
Autobus zasłania.
Здравствуйте. Tu podobno Obajtkownia jest. Pałac Obajtka. Zobaczcie, gdzieś tam mówili mi. Tu jakiś autobus ktoś mówił, że stoi. Kolega mówił, że stoi. O. Pałac Obajtka. Junak Zełku!